W domu wdowy po generale Czesławie Kiszczaku. Ogromne zainteresowanie mediów tymi dokumentami, dlatego że to są dokumenty, z których wynika, że Lech Wałęsa współpracował ze Służbą Bezpieczeństwa w latach 1970-76 i regularnie pisał donosy. Za te donosy pobierał pieniądze. Instytut Pamięci Narodowej zaznacza, że te dokumenty będą dopiero analizowane przez specjalistów tak, żeby potwierdzić jednoznacznie, czy nie były one sfałszowane. Ale autentyczność tych dokumentów, autentyczność, że to były dokumenty sporządzone właśnie w latach 70. jest niepodważalna. Sławomir Cenckiewicz, historyk, nie ma też wątpliwości, że te wszystkie dokumenty, które udostępnił IPN, a to blisko 700 stron, są wiarygodne.
Stuprocentowe potwierdzenie tego, że Lech Wałęsa był agentem SB o pseudonimie Bolek, że był agentem niezwykle niebezpiecznym dla osób, które znajdowały się w jego środowisku, w jego kręgu towarzyskim i że otrzymywał za informacje przekazywane na temat swoich kolegów wynagrodzenie finansowe ze strony Służby Bezpieczeństwa. To są jakby najważniejsze informacje, które płyną z tej dokumentacji, która dzisiaj została upowszechniona. Nie ma żadnych wątpliwości, że te dokumenty są prawdziwe. To nie są tylko dokumenty dotyczące Lecha Wałęsy, to jest dokumentacja również pokazująca donosy agenturalne agentów, którzy mieli kontrolować Lecha Wałęsę.
Historyk dodaje, że nawet jeżeli Wałęsa przestał współpracować ze Służbą Bezpieczeństwa w 1976 roku, to nie pozostawiło to żadnych wątpliwości, że później w latach 80., a nawet wtedy, kiedy był już prezydentem, cały czas ta współpraca ze Służbą Bezpieczeństwa nad Wałęsą wisiała.
Ta dokumentacja niewątpliwie stanowiła jakiś element nacisku na Lecha Wałęsę, ale pewnie jakby stuprocentowe opisanie tego wszystkiego jest jeszcze przed historykami.
Te skany dokumentów będą dostępne przez najbliższe dni dla zainteresowanych dziennikarzy i historyków, tak żeby każdy mógł się z nimi zapoznać. Przynajmniej kilka dni zajmie Instytutowi Pamięci Narodowej potwierdzenie, czy rzeczywiście te dokumenty nie były dokumentami fałszywymi i czy rzeczywiście są one na tyle wiarygodne, żeby móc jednoznacznie potwierdzić, że Lech Wałęsa był współpracownikiem Służby Bezpieczeństwa między 70 a 76 rokiem. Teraz nad tymi dokumentami będą pracować między innymi grafolodzy, tak żeby dać na to pytanie jednoznaczną i ostateczną odpowiedź.